Przede wszystkim jest to wina polskich władz, które nie potrafią wyciągać wniosków i łączyć podstawowych faktów. Otóż rosyjscy kibice są całkowicie inną grupą niż pozostali fani futbolu. Otóż chwilę po tym, jak przyjechali do Polski, to po pierwsze prowokowali nasz naród poprzez wystawianie symboli komunizmu, czyli zakazanych w naszym kraju, sierp i młot i tak dalej. Po drugie, bez powodów pobili stewardów we Wrocławiu, a szef rosyjskich kibiców jeszcze ich usprawiedliwiał, tłumacząc, że widocznie stewardzi sobie na to zasłużyli, skoro zostali pobici. Po trzecie, jako jedyna grupa zażyczyła sobie marszu przez stolicę i to nie wcale w pobliżu stadionu, tylko w miejscach absolutnie centralnych. No, pytanie, dlaczego inni kibice jakoś nie czuli takiej konieczności, tylko rosyjscy. Ja śmiem twierdzić, że to wszystko jest element prowokacji. Po czwarte, należy pamiętać, że szefem tych, że szefem tych rosyjskich kibiców jest działacz, bliski działacz partii Putina, która jest znana na świecie z różnego rodzaju prowokacji. No i jak się prowokuje Polaków, jak się dolewa oliwy do ognia, no to potem trudno się dziwić, że ten ogień jest coraz większy. Jeżeli polskie władze potrafiłyby się zachować w sposób normalny, godny e, i odmówić deptania po polskiej godności, pewnie i polscy, pewnie i polscy kibole nie mieliby tylu pretekstów i powodów, żeby, żebyśmy musieli wstydzić się potem na całym świecie, że do takich zamieszek dochodziło.
Uważa pan, że odpowiednia, odpowiednie bezpieczeństwo zostało zapewnione polskim kibicom? Nie mówię o kibolach, tylko o polskim kibicom.
No jeżeli doszło do zamieszek, to nie, a polskie władze są konstytucyjnie odpowiedzialne za to, żeby na polskich ulicach było bezpiecznie. Jestem przekonany absolutnie, że gdyby polskie władze nie dopuściły do tego przemarszu Rosjan, to również nic by się nie stało.
Ostatnie pytanie. W dwa tysiące osiemnastym będą Mistrzostwa Świata w Rosji w piłce. Czy uważa pan za słuszne, znaczy czy nie ma pan obaw, aby polscy kibice pojechali do Rosji kibicować?
Nie mam takich obaw. To jest na tyle, to jest na tyle odległy termin, że absolutnie nie mam takich obaw.
To już na pewno wojna.
We, znaczy, bo, a, znaczy, bo, bo tak, bo do tego dwa tysiące osiemnastego roku to nie mam pewności, ale wiem, że wcześniej odbywa się olimpiada w Soczi. No i zobaczymy, czy tam będzie względnie spokojnie. Jeżeli tak, to myślę, że są duże powody do patrzenia z optymizmem w przyszłość.